Elipsa unosi się nad chmurami, trzeba podążać za mitem, który dostrzeże naszych ułanów. Z gacpola nasza firma dobrze znana, zadomowiony jest wręcz z moim przekonaniem i aspektem takie getto leci zza chmur, blask słońca i księżyca i gwiazd robię na impre mega wjazd. Witam i was wszystkich żegnam, kryzys dalej się przeciąga, ale jakoś powoli sytuacja się klaruje. I jest git, była śmieszna przepowiednia wczoraj, gdy moja mama robiła pierogi, a pani Z Zuzia mówiła: Kamil, podaj mąkę, nie mąkę, tylko mąkę. Ja mówię po chwili, proszę kilo koksu i się śmieje i brechtam i mama moja mi mówi: Kamil, ale masz nos uwalony, ha, ha, ha. A ja mówię, to nie narkotyki, ja nic nie brałem, tylko przez przypadek nos mąką obrudziłem. Filmik z sieci, dzieci usunięty i dany na niepubliczny i z playlisty usunięty. Wyszło na jaw przez brata mego starszego i była niezła konsternacja i zamiłowanie drewna, heblanie i piłowanie i welenki zwijanie. Siedzę sobie na dywanie i jest git. Wiatr zaciąga od ruskich, zwijam lepiej pięć pierogów ruskich. Kupujemy w sklepie piwo tuskich and you are been the kiss w zalewie ogór skis w C K U Rzeszów angielskiego uczy mnie pani Krystyna Sagan. W moim pokoju ciągle to jest bałagan, płynie z źródła wiagra, nakarm głodnego i spragnionego szwagra. Kiedyś to grałem w Agario, przechodziłem każdy poziom w Mario. Rozbrzmiewa na full El Ario, Zivot Bedi Dis Zua, Krokula Guamiul Vir Erseniul. Proszę gębę stul, cisza pis, no i nul. Taki właśnie chłop, czy masz osy dupy ból, bo dostałeś w łeb z pięć kul. Yo, stereotyp głośno ogłoszony, no i instynkt głosów znoszony. Jeszcze czarnych scenariuszów nie wkręciłem i nie wkręcę, bo się jak bączek całymi dniami i nocami kręcę. Przy kawie i herbacie, przy kakale, w gnoju topiłem się w kale. Fu, bardzo nieprzyjemny zapach, trzeba obnażyć kupla fach i niezły pomysł i totem i gaz, co się sypie ostro w piach. Yo, dziękuję za uwagę, przemowa leci do was. Trochę z podkulonym ogonem, ale możemy cieszyć się, że rap się udał. Także elipsa się unosi, już przeminęła z, z wiatrem, no i z, z moim optymusem. Także yo, elo, siema.